Weszły w życie dwie unijne dyrektywy, które dotyczą zawierania umów między przedsiębiorcami a konsumentami. Pierwsza z nich dotyczy treści dostarczanych, wytwarzanych w formie cyfrowej, jak na przykład muzyka czy wideo, a także usług, które pozwalają na tworzenie, przechowywanie i przetwarzanie danych w formie cyfrowej, jak na przykład usługi przetwarzania w chmurze, a także usług, które umożliwiają wymianę danych pomiędzy użytkownikami, jak na przykład Facebook czy YouTube. Dyrektywy te są przykładem harmonizacji maksymalnej, co oznacza, że państwa członkowskie nie mogą przyjmować odrębnych przepisów niż te przewidziane w dyrektywach, chyba że dyrektywa wyraźnie stanowi inaczej. Państwa członkowskie mają teraz 2 lata na przyjęcie przepisów dyrektywy do porządku krajowego. Dyrektywa w sprawie niektórych aspektów umów o dostarczaniu treści cyfrowych i usług cyfrowych harmonizuje przede wszystkim najważniejsze aspekty tego typu umów, jak na przykład kryteria oceny zgodności treści lub usług z umową, środki prawne, które przysługują konsumentowi w przypadku zawarcia takiej umowy, a także warunki zmiany treści takiej umowy. Warto zwrócić uwagę na wyrażoną wprost możliwość wyrażenia ceny nie tylko w pieniądzu, ale też jako cyfrowe odwzorowanie wartości, czyli między innymi poprzez waluty wirtualne. Warto podkreślić także, że dyrektywa wprost przewiduje możliwość płacenia za tego typu usługi czy treści naszymi danymi osobowymi, czyli dotyczy to sytuacji, w której przedsiębiorca wykorzystuje nasze dane nie tylko w celu wykonania umowy lub wykonania jego obowiązku. Z kolei druga przyjęta dyrektywa dotyczy niektórych aspektów umów sprzedaży towarów. Wprawdzie większość przepisów, które znajdują się w tej dyrektywie, jest już obecne w krajowym porządku prawnym. Warto jednak zwrócić uwagę na przepisy dotyczące tzw. towarów z elementami cyfrowymi, to znaczy towarów, które zawierają w sobie treści lub usługi cyfrowe lub są z nimi wzajemnie połączone w taki sposób, że niemożliwe jest korzystanie z tych towarów bez tych treści cyfrowych. Mowa tutaj na przykład o inteligentnych lodówkach, smartwatchach czy smartfonach. Warto zaznaczyć, że pomimo mieszanego charakteru takiej umowy, objęcie jej zakresem dyrektywy oznacza, że wprost znajdują do niej zastosowanie przepisy dotyczące umowy sprzedaży.